Naszą najnowszą podróż planowaliśmy zupełnie gdzie indziej. Jednak, jako że pogoda w Europie Środkowej miała być fatalna, to dwa dni przed wyjazdem zdecydowaliśmy się uciec na południe Europy. Za nasz cel obraliśmy wybrzeże Costa Brava w Hiszpanii. I tak, gdy we Wrocławiu było już deszczowo i zimno, wsiedliśmy do samolotu i odlecieliśmy do Barcelony. Naszą wycieczkę wybraliśmy u sprawdzonego operatora. Tak naprawdę nawet dobrze nie sprawdziliśmy atrakcji na miejscu, mając tylko blade pojęcie o tym, co chcemy zobaczyć. Prawie cały lot przespałem, raczej nic dziwnego, w końcu tej nocy spaliśmy tylko cztery godziny, więc lot można uznać za spokojny. A gdy dolatywaliśmy do Barcelony, zobaczyliśmy mnóstwo statków przypływających do lub odpływających z wielkiego portu. Widok był niesamowity. Pierwszy raz lądowaliśmy na lotnisku położonym nad samym wybrzeżem. Samo lotnisko jest olbrzymie i po zgubieniu peletonu Polaków i tym samym siebie na tym wielkim lotnisku jakoś udało nam się znaleźć punkt, w którym otrzymaliśmy niezbędne informacje o transferze. Tak naprawdę lotnisko jest świetnie skomunikowane z miastem, jest tu dostęp do metra, jak i stacji kolejowej. Jeśli tu wrócimy, a na pewno wrócimy, zapewne noclegi i przejazdy będziemy planować już sami, ale o tym, jak można tutaj podróżować, jeszcze wspomnę w tym lub w kolejnych filmach. Teraz przejeżdżamy do Malgrat de Mar, jednej z nadmorskich turystycznych miejscowości, gdzie mamy zarezerwowany hotel. Samo miasteczko z punktu widzenia przechodnia może wyjątkowo nie zachwyca, ale już z góry potrafi wyglądać zjawiskowo. Sami zobaczcie. Po przyjeździe zameldowaliśmy się w czterogwiazdkowym hotelu Alegria Maripins. Choć naszym zdaniem zasługuje bardziej na trzy gwiazdki, to wnętrza pokoi są bardzo przyjemne, a sama łazienka jest także niczego sobie.
Sam hotel znajduje się przy deptaku i plaży. Jest to jego największy atut. Naszym zdaniem to, nad czym mogliby popracować, to zdecydowanie posiłki, które mogłyby być bardziej wyraziste i różnorodne. To, czego nam brakowało, to lokalne specjały kuchni katalońskiej. Jednak nie przyjechaliśmy tutaj, aby siedzieć w hotelu, dlatego od razu ruszamy na spacer wzdłuż plaży, a potem na pociąg. Cel na dziś to ogrody Świętej Klotyldy.
Gorączka taka.
Jaka gorączka znowu?
No taka gorączka, że trzeba być w długich bluzach.
<laughs>
Blanes, Enada and Torn.
To co, jedziemy? Sprawdzić, jak się jeździ?
Tak, hiszpańskim pociągiem.
<laughs> No teraz trzeba chwilę poczekać, tu jeżdżą dość często te pociągi z tego, co widzieliśmy. Kolej i inne środki transportu wokół Barcelony są całkiem dobrze rozbudowane, co pozwala na dość swobodne podróżowanie bez samochodu. Wzdłuż naszej części wybrzeża można poruszać się linią R jeden od Barcelony przez Malgrat de Mar do Blanes. Tak więc przejechaliśmy aż jeden przystanek.
Po sprawdzeniu Google'a dowiedzieliśmy się, że żeby dostać się do ogrodów, musimy przesiąść się do autobusu L sześć na rondzie Lokomotora, około pięćset metrów od dworca. Jako że nie byliśmy pewni, czy faktycznie autobus tam się zatrzymuje, to staraliśmy się zagadać miejscowych, a że powiedziano nam, że stamtąd autobus nie odjeżdża, to zdecydowaliśmy się na łapanie stopa. Jak się okazuje, łapanie stopa w Hiszpanii nie jest takie proste. Większość Hiszpanów się nie zatrzymuje, gdyż ponoć uważają, że może być to nielegalne, co jest nieprawdą. Tak czy siak, po dłuższym łapaniu zabrał nas nie Hiszpan, a Egipcjanin, który w dodatku zawiózł nas pod sam ogród. No dobra, przed nami Jardines de Santa Clotilde. Piękne, nie?
Fenomenalne.
Warto to było przyjść dla chociażby samego tego widoku. Ogrody położone są tuż nad brzegiem klifu, w szczególnie pięknej części wybrzeża Costa Brava, a prace nad ich stworzeniem rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Wzorując się na włoskim renesansie, udało się maksymalnie wykorzystać położenie przy klifach, umiejętnie zagospodarowując strome zbocza i nierówną rzeźbę terenu. Ze esplanady wytyczono trzy główne osie wizualne, z których najważniejszą tworzą duże zielone schody z rzeźbami syren. Wszystkie dróżki, aleje, place i schody są otoczone przyciętymi żywopłotami, które tworzą wspaniałe zielone kształty architektoniczne.
Po opuszczeniu ogrodów udaliśmy się w dół nabrzeża na Cala Boadella, czyli malowniczą zatokę z czystą wodą, popularne miejsce kąpieli i plażowania z sąsiadującą plażą nudystów. Generalnie wzdłuż całego wybrzeża Lloret de Mar po Blanes został wytyczony pieszy szlak, którym można przejść wśród skał i zatok po mostkach i wykutych w skałach przejściach, po drodze odwiedzając różne ciekawe miejsca i atrakcje, takie jak na przykład Castel de Sant Joan, który góruje nad zatoką Blanes i na który chcieliśmy wejść, aby zobaczyć zachód słońca. Niestety zabrakłoby nam czasu, a harmonogram na wszystkie dni mieliśmy już z grubsza obmyślony. Drugą ciekawą trasą jest szlak pieszy prowadzący od kościoła Najświętszej Marii Panny z Palafolls na Castell de Palafolls, z którego roztacza się piękna panorama na trzy miejscowości: Blanes, Palafolls i Malgrat de Mar. A na koniec chcielibyśmy zaprosić Was na kolejny film z Costa Brava, w którym będziemy zwiedzać Barcelonę.